Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w Internet Cafe Simulator 2. Moi drodzy, tak, weszłam sobie ogólnie w ustawienia, już wam pokażę, tutaj sobie weszłam w ustawienia, ustawienia i ustawienia gry, no i statystyki postaci sobie wyłączyłam, żeby właśnie nie respić się na mieszkaniu i nie mamy tego spania głupiego i tak dalej, i tak dalej, więc spoko, ja się bardzo z tego powodu cieszę. Okej. Idziesz tu, dobra. <laughs> Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Dzięki wam będzie więcej odcinków. Także tak. Dobra, zatwierdź. I tak, moi drodzy. Zarabiam od nowa, ponieważ wszystko straciłam w ostatnim odcinku, jak dobrze wiecie. Także no, nie jest łatwo. To na pewno nie jest łatwo. Nie jest, oj, nie jest łatwo. Dobra, ja jeszcze sobie popatrzę, w ogóle przyszedł mi gościu, okradł mnie z monitora, musiałam jakiś badziew kupić. Nie, no masakra, po prostu nie dość, że wszystko straciłam, to jeszcze mnie okradli. No po prostu o dramat, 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 dramat. Kochani, ale zakupiłam sobie tutaj aplikację, pociągałam, więc na Steamie już wykupiłam jedną gierkę, żeby nasi tutaj klienci mieli w co grać. Także kupiłam na razie tą tutaj. Tą tutaj kupiłam, więc następnym też będziemy oczywiście kupować, tylko na razie bym chciała sobie nazbierać na drugie stanowisko, co właśnie nie jest za bardzo tutaj łatwe, więc w ogóle antywirusa musiałam, mieliśmy ponad chyba prawie 2000 wirusów, ale ja się nie dziwię, jak oni oglądają takie sprośne rzeczy tutaj. No i jestem właśnie ciekawa, czy będzie można później docelowo zablokować na przykład takie strony, no bo cały czas właśnie te wirusy, wirusy, wirusy. O, już się czai dziad. Spierdzielaj stąd. No. Także tak. Także już nas okradli, mieliśmy wybuch, straciłam wszystko w grach. <laughs> Na grach straciłam, więc ostatnio i zyskałam, i straciłam. No niestety, jak widać, wygrane się mnie nie trzymają, <laughs> więc może lepiej sobie to darować. No i zobaczymy właśnie, jak teraz nam to pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie spoko. Gościu, co nie? Jezu, jeszcze kłopcisz tutaj, kłopcisz, będzie śmierdzieć. Będzie tutaj śmierdzieć. No ale okej. Rozmywanie sobie wyłączyłam, bo to rozmywanie też mnie denerwowało. Jeszcze troszeczkę mnie tutaj to irytuje, takie ten, ale okej. Dałeś hajs, nie wierzę. Są jeszcze porządni ludzie na tym świecie. Kurde. Ja cię kręcę. To sterowanie troszeczkę mnie tak, no. Troszeczkę mnie tak, bo tak trochę jakby ścina czasami. Tu niech to... No bo wiecie co, że trzeba tym rzucać. To też takie średnie. No, ale dzięki temu właśnie, że nie śpimy. O, dzień dobry, dzień dobry. Zagraj se pan czy coś tam, co pan chce, to sobie pan rób. Dobra. 30 minut tylko. Aha, szkoda, szkoda, szkoda. Dało niebieski ekran. Myślę, że jest tu wirus. Znowu?
Okej, przedłuż sobie wirus, rozpocznij skanowanie. Ajajaj, no nie, no znowu, aha, no to ja się nie dziwię, że są wirusy, jak oni znowu takie rzeczy brzydkie oglądają. No, 40 coś wirusów, widzicie wy to? Widzicie wy to? 58 już, no nie, 65. Ja pierdzielę, no niby można mieć automatyczne wykrywanie wirusów, ale no nie wiem, czy ja chcę to. Bo to jednak jest za 50, no, dolców nie. Nie, po prostu nie, nie będę tego kupować. Także no sorry memory, ale nic z tego nie będzie. Nie, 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 nie. Niech się skanuje, niech się robi. Ty już wychodzisz, okej, dawaj hajs. Dawaj hajs, okej, dobra, 82 dolce, spoko. Także wiecie, no powolutku, powolutku będziemy... Aż, kuźwa, kuźwa, nie! Ja pierdzielę! No nie! Nie, no nie, nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Dobra. Oż, kuźwa. Dobra, nieważne. Muszę to poukładać, wiecie co, no to jeszcze jest okej, no bo... Ach, to jeszcze jest niby okej, bo... Nie no, bez jaj, po prostu ja nie wiem. Dobra, nieistotne, nieważne. Po prostu czasem to przyjdzie taki, zrobi rozpierdziel i po prostu zadowolony, nie? Z siebie. Ja pierdzielę, jeszcze prąd wyłączyło, no nie. Czekajcie, takie rzeczy to ja w ogóle... Ach, przeskocz, ale się syp narobił, ja sobie to tu położę. Aha, nie chcę... No ja ten stary komputer tutaj... Ach. Dobra, niech to tu stoi. No bo tak samo nas okradają, nie? To też jest to właśnie, kurde. Też te złodzieje jedne są tutaj non stop. Nie! O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja ci kuźwa dam. Ja ci kuźwa dam. Widzieliście wy to? Ja nie... Nie. Jezu, już myślałam. Ja już myślałam, że kolejny dziad. O, ja się zdenerwuję w końcu. Oj, zdenerwuję się. Naprawdę są perfidni, nie? Są tacy perfidni. Okej. Teraz ja bym chciała to... Aha, serio? Ja pierniczę. Ja myślałam, że ja sobie to wszystko, wiecie, razem przestawię. A tu wyobraźcie sobie, że nie? Nie da się tak. Nie? Bo po co? Ja pierniczę, ale dobra, złapałam gościa. Ja widzę, że oni to uwielbiają monitory kraść. A gdzie jest myszka? Tu. Dobra. Okej, lampa. Taka badziewna, no ale jest, no musi być jakaś. Dobra.
Oh, okej. Otwórzmy ten burdel znowu. Otwórzmy to znowu. Nie, no po prostu taki stres. Czasami to jest. No bo właśnie widzicie, tu wpada rozpierducha nocego. Ledwo zdążę coś pozbierać. Już co? Złodzieje. No i to tak właśnie wygląda tutaj. No niestety. Dobra, sklep mamy otwarty, w sensie sklep. No właśnie. Mamy 700 dolców, także spoko. Za niedługo mam nadzieję, że sobie coś zakupimy, na przykład biurko, bo z tego co widziałam, to tam nie mam możliwości właśnie biurek kupić. Moi drodzy, desks. I co my tutaj mamy? Na konsolę. Tutaj mamy taki. Dobra, no to no, nie mam wyjścia, ja to kupię. Jezus Maria, żeś się wydarła, babo. Dawaj. Od razu, nie? Baseballówka w łapę. Baseballówka w łapę. Okej, no i dobra, ja sobie przejdę tutaj i to sobie już zakupię. Okej, i na zewnątrz będę miała naszą przesyłeczkę. Mam nadzieję, że zdążę, że ona mi... Dlaczego jestem poszukiwana? Przeszukiwana znaczy się. Zostałeś ukarany, ale ja nie... Kurde, ja nie wytrzymam. Ja... A gdzie jest nasza? No mam nadzieję, że za chwilę to będzie. Że sobie w kule nie poleci tutaj. Że dostaniemy to, co mamy dostać. Wiecie, ja chcę biurko. Ja pierdzielę, co to było? Co to było? To jakaś antyreklama. O, jest. O. Dobra. Dzięki. Okej. Jest. Mamy biurko. Będziemy mieli może dwa stanowiska za niedługo, szanowni państwo. Nie, console table kupiłam. Ja pierdzielę, że się... Nie, no nie wierzę, nie to miałam kupić. Jezu, jak ja patrzę, jak ja patrzę. Jak ja patrzę, co ja patrzę, no. Wyczajcie to, co ja zrobiłam, znowu wydałam pieniądze na bzdury. Ach, dobra, przedłuż sobie, no. Ja, a wiecie co, a patrzyłam, żeby tylko tej console table nie wziąć. Znaczy się, wiecie, pod konsolę po prostu, bo to nie o to mi chodziło. O, Jesus, dobra. Piszę jak byk. Jak byk. Już wezmę hajs, dzięki. Glass, glass. Wooden console table. Komputer, no właśnie, tu miałam patrzeć. Ile ja mam hajsu? 364, no i kuźwa mnie teraz nie jest. No nic, z powodu wirusu komputera opóźnienia się, mój tyłek jest zamarznięty. Przecież nie było już wirusa.
Ja nie wiem. No ale w każdym razie się załamałam trochę. No bo wiecie, ja myślałam, o ja nie mogę tego sprzedać, nie? No pewnie nie. Ja pierniczę. Ale żebym dała ciało, ale żebym dała ciała, o Jezu, ale żebym dała ciała. No dobra. Zatwierdź bezgraniczny, okej. Ale się syf narobił. Aż kurde, powiem wam, już miało być tak pięknie, nie? Miało być tak pięknie, ale to tak jest, jak się nie czyta ze zrozumieniem. No nie? Tak to jest. Brudny jeszcze. O, nie dziwię się, no jest syf jak nie wiem. Z mopa też powinni móc dostać, a nie tylko z kija. Czysty, ale jeszcze nie do końca. Gdzieś tu jest brudne. A ja nie widzę. No nic. Okej, skanowanie 580. Ja pierniczę. Może i powinnam, kurczę, płacić za tego antywirusa? Nie wiem. Automatycznego. A może nie na razie. Na razie nie będę wchodziła w takie koszta. Mhm. No ciekawe. Ciekawe. Chodź, zapłać grzecznie. Co ty masz za koszulkę? Ja pierdzielę, ej, wy to widzicie? Dobra, będziemy stać na biurko. Będziemy stać na biurko. Okej, za Mazor. Okej, i teraz lecimy w dół, moi drodzy. W dół, w dół, w dół. Mamy 490. O, to byłoby... Kuźwa. Prąd wywaliło, ja nie wierzę. Och. No nie, jak na złość, jak na złość. Naprawdę. Dobra, a ten złom się trochę włącza, to ja chyba za ten czas może tu posprzątam. Okej. Dobra. Dobra, dobra. Koszyk. Okej, płatność. Okej, i... Dobra, niech się skanuje znowu. Mhm. Dobry, dobry. Jak nie zapłacisz, to wiesz, co cię czeka. Okej. Co jej, niedobrze jest, czy co? O co chodzi? Pewnie tak, może się zbełtać tutaj, nie? O, widzę ten brudne miejsce, którego szukam. Tu jest. O, nie, to świeży. Oj, peciur. W ogóle nie dbają tutaj.
Okej. Mam cię na oku. <laughs> Mam cię na oku, ja wszystko widzę. Wszystko widzę. Też wiadomo, jak się będzie miało więcej gier i tak dalej, no to myślę, że oni będą więcej, dłużej tu ogólnie siedzieć i więcej ogólnie nam płacić, tak mi się wydaje. W sensie będziemy mogli sobie stawkę podnieść, o to mi chodzi. No i będziemy mieli takie dwa stanowiska, to już myślę, że będzie całkiem fajnie. No bo też wiecie co, no wypadałoby to trochę odnowić, no bo na razie to wygląda jak taki garaż i tyle i nic więcej, po prostu tragicznie to wygląda, no nie oszukujmy się. Mamy prawie 18, no i fajne to jest to, że teraz ja nie muszę chodzić spać. Dopiero jak ktoś mi przyfasoli, no to wtedy właśnie faktycznie no, odchodzimy w sen zimowy, że tak to ujmę, ale budzimy się właśnie w tym samym miejscu, gdzie oberwaliśmy, więc to jest spoko. No. Jeżeli ktoś mi to podpowiedział, gdziekolwiek, czy na DM-ach, czy właśnie w komentarzach, no to wiedzcie, że nagrywam odcinek po odcinku. Ja nie wzięłam, ona mi nie dała, wiecie? Nieładnie tak po prostu, no nieładnie tak się nie robi. Dostała wpierdzieli i się otworzy wideo i się zaczyna się opóźniać. W środku jest tak zimno, że uciekłam. Mhm. No jest zimno, no. Mamy tylko 133 hajsu. No, a raczej jeszcze nie mamy możliwości nic fajnego zakupić. <laughs> Masakra. A właśnie biurko, Jezu. Chwila, chwila. Dobra. Okej. 30 minut. Dobra, dobra, dobra. I lecę po biurko. Aha, chcę przedłużyć. Ja pierdzielę, nie, nie, nie wyrabiam, nie wyrabiam. Nie! Nie, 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 nie. Kuźde, nie wzięłam pałki. Dawaj hajs. Też tak umiem. Też tak umiem. Ja pierdzielę, ilu ich jest? Ja, o nie, oni mnie pobiją. Dobra, spierdzielam. Spierdzielaj. Nie tak, nie tak, biegnij, nie tak, biegnij. Odzyskałam kasę. Dobra, chodź tu. Oż ty, Franco jedna. Mogłam pałkę wziąć, mogłam pałkę wziąć. Nie! Dobra, nieważne, ale odzyskałam kasę. I... O, i mam nową klientelę. Dobra, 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 dobra. Nie źle, nie źle. Myślę, że będzie gorzej. Okej. Dobra. Jezus Maria, tu nie ma gdzie tego postawić nawet teraz. Masakra. Ja. Okej, 30, okej. Dobra. Q. To chyba w tą stronę powinno być. Dzięki, dzięki za hajs, dzięki. No, no, zaczekaj ta, zaczekaj ta, zaczekaj ta, zaczekaj ta, tak, ty mi, dobra, okej, zapłaciłeś, zapłaciłeś, bo mi się już normalnie to miesza, powiem wam wszystko. Wszystko mi się tutaj miesza. Kurde, ale się syf narobił. <laughs> Ale się syf narobił, oh my gosh. Dobra, nieważne. Okej.
Zatwierdź. Dobra, wiecie co? Ja się tak zastanawiam, co będzie najlepsze tutaj. Ale tak, to sobie wezmę, nie wiem, gdzie na głowie postawię. Najprawdopodobniej na głowie. A, w P nie działa, w prawo nie działa. Ja pierdzielę. Jeszcze prąd mi wyłączyli, czajcie? Och, ja chyba zamknę ten interes za chwilę. Na dzisiaj. Nie, nie! O nie! O! Nie wierzę. Ja nie wierzę. To się odwala normalnie. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Bez jaj. No kurde, no. Wszystko rozpierdzielił, wszystko rozpierdzielił. Zamykam sklep. Sklep, Jezu. Zamykam to. Won mi stąd. Nikt tu nie wejdzie. Boże święty, nie wierzę. Nie wierzę, co tu się dzieje. O. No powiem wam, że to jest czasami takie, no, denerwujące. Ogólnie. Po prostu. Oh. Okej. Tam sobie to wyrzucę. Tam sobie to na razie wyrzucę. Muszę sobie jedno miejsce posprzątać, żeby sobie zrobić tutaj, ogarnąć wszystko. No bo przecież masakra, no. Jezus Maria, trzeba to posprzątać. No bo oczywiście śmieci wszędzie są, w ogóle wszystko jest wszędzie, po prostu ja nie ogarniam, no. Ach, ale jestem zła. Ale jestem zła. Dobrze, że nikt tego nie widzi, nie? Dobrze, że nikt tego nie widzi. Ale no masakra, po prostu taki rozpierdziel mi tu zrobić. Och, no. Tyle złości. Tyle złości. No nic. No nic, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? I to jak weźcie, ciepnijcie swoją konsolą na przykład, nie? Tak jak ja teraz kopałam. Nikt tego by nie zrobił. Ja się nie dziwię, ja też bym tego nie zrobiła. Ja bym się bała, o nie, no nawet by mi to przez głowę nie przyszło. Przez myśl. Okej. No i nie będzie prosto. Będzie krzywo. Bo co? Bo nie idzie w prawo. No nie widzicie? Nie idzie w prawo. Dobra, to tak będzie na razie. Na razie tak będzie. Ja sobie ten komputer też tutaj ustawię. O, proszę bardzo. Tak, oczywiście tutaj jeszcze nam sporo brakuje, bo klawiatura, mysz, monitor, no i krzesło. No masakra. Dobra, poukładajmy, poukładajmy. Skończmy to układać w końcu. Bo masakra, masakra. To nie wiem gdzie w zasadzie, bo ja tu nawet miejsca nie mam. Jestem ciekawa, jak to później będzie.
Serio? Tak? Nie mogę pod sam ten? Serio? Bez jaj. Patrzcie. O, dobra. Z tamtej strony nie mogę, z tej mogę, nie wiem, o co chodzi, nie ogarniam. Dobra, ja sobie tu posprzątam. Żeby jako tako to było po prostu, jako tako. Dobra. Jeszcze gdzieś tu jest syfik jakiś. Ślepa jestem. No i dobra, no konsolę na razie tutaj tak postawię, no bo i tak tu nic z tego nie będzie. Sprawdźmy, ile my mamy pieniędzy w ogóle. Mamy 241, czy ja mogę sobie coś kupić tu w ogóle? Ewentualnie, wiecie co, ja sobie tutaj włączę skanowanie. Sklep mamy zamknięty, mamy 200 dolców. Ja wątpię, że ja coś za 200 dolców ogólnie kupię. No ale dobra, to mamy zamknięte. Ale mamy ładną pogodę dzisiaj. Bardzo ładna pogoda, ale ja bym się chciała tutaj przejść i zobaczyć właśnie u tego gostka. 633. Mhm. To są myszki do klawiatury za 312, ta jest za 600, 192. Dobra. Myszkę kupiłam chociaż. <laughs> Chociaż myszkę, no bo wiecie, on ma taniej. On ma ogólnie taniej niż właśnie bym kupiła przez internet. Także... O, No na pewno nie tak. O, dobra. I okej, no prawie mamy dwa stanowiska. No prawie, no ja wiem, prawie. Nawet bym powiedziała, że trzy. Pokusiłabym się o trzy stanowiska. I wszystko takie żelaste, nie? No ale na razie tak to będzie wyglądać. No nic, no nic, no nic się nie zrobi. Prąd jest wyłączony, okej. Dobra. Nie wiem, no może zaróbmy coś. Może zaróbmy coś tak na koniec odcinka. Może nikt nam tutaj w końcu nie wparuje i wiecie, nie narobi nam nikt bordelu tutaj. No mam nadzieję po prostu, bo no widzicie, ile tego układania jest po prostu, nie? No jest sporo. To układanie jest chyba najgorsze w sumie. Miałam też kupić głośniki, żeby tu jakąś muzykę zapodać. No ale... Kuźwa! Ja pierdzielę, co za dziad! Nie, nie wzięłam pałki. No.
Ja zwariuję po prostu, ja zwariuję. No ja dzisiaj nic nie zrobię. Nie, pałka w łapę, pałka w łapę. I nic, mam otwarte. No kuźte, no wszystko mi będą kraść. <laughs> Ja nic tu nie zarobię, ja nigdy tu nic nie będę miała. No, jak oni tak będą łazić. Ja pierdzielę, może... Wiecie co, to jest najgorsze, bo my możemy sobie zatrudnić tutaj ochronę. Ochroniarza. I ja nie wiem, czy to właśnie nie wpływa na to, żebyśmy w końcu to zrobili i zatrudnili. Aha, ale ja nie wiem. Tutaj mamy 5 dni za 300. To jest strasznie dużo. Strasznie dużo. Dla mnie za dużo. Ech. No. Nie wiem. Nie wiem po prostu. Na razie mam mętlik w głowie. Mam na razie mętlik w głowie. Okej, przedłużyć chcesz? Okej. Nie ma problemu, tylko błagam cię zapłać. <laughs> Błagam cię zapłać, bo po prostu masakra, ja nie wiem. No nie jest to fajne, naprawdę nie jest to fajne, jak ja co chwilę tutaj muszę, no wiadomo, adrenalinka, no kurczę, coś się dzieje przynajmniej, nie? A nie, że tylko siedzimy tutaj, siedzimy i w sumie to nic się nie dzieje, nie? A tak to cały czas coś się dzieje. Cały czas coś, no. No niby dobrze, no niby dobrze. Tylko już wiem, po prostu kij w rękę. O, tutaj mam tego śmiećka, ja go szukałam. A ciekawe w ogóle, czy nasze stanowisko też będziemy mogli sobie rozwinąć jakoś fajnie, no bo takie jest dramatyczne trochę, żebraku, idź sobie. Ja ci już dałam ostatnio hajs i w sumie co? I jajco. Nic nie zrobiłeś. Nic. Nic nie załatwiłeś, gościu. Więc nie wiem, o co ci chodzi. O co ci chodzi, żebraczku? Żebraczku, ty, ojoj, ojoj, oj. Oho. Dobra. Jezu, jaki dźwięk. Tylko wiecie, kurde, myślałam, że nie weźmie, a jednak wziął. <laughs> No, no cóż. Jakie mamy tutaj opinie? Kochałem, pachnie brudno, to święte miejsce. No na razie jest słabo. A, bo to pewnie już capi, nie? Tak podejrzewam, bo ja nie psikałam. Nie, no mamy tu ładnie, ładnie nam pachnie. O co im chodzi, ja nie wiem. Przecież jest czysto. Może troszeczkę się zabrudziło tu. Ale tak ogólnie, no to jest, ja bym powiedziała, jest względnie czysto. O, tym bardziej teraz, jak ja tu posprzątałam. Niby takie małe pomieszczenie, ja tu nie znajduję wszystkich syfów. Bo widzicie, jest jeszcze jeden syf.
Ale ja nie widzę. Ja nie wiem gdzie. Ja ślepa jestem. O, dobra, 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 dobra. No. Chodź, chodź, koleżanko, chodź. 3 godziny. A, tu jest po kubku. A, i tutaj jest po kubku pójdę. No, ale mi syfią. Ale mi syfią. Ja czasami nie wiem, czy ja tu mam sprzątać, czy pilnować. Najlepiej chyba pilnować, nie? No bo kurczę, ale dalej, dalej jednego czegoś, jedno coś omijam. Nie wiem. Gdzieś omijam, może tu? No gdzieś jest coś. Ale nie wiem gdzie. W każdym razie, mam nadzieję, że zapłaci. No nie chcę mi się za nią ganiać. Ile mam hajsu? Mało. Mało, patrzcie, ile ich malutka. Tu jeszcze punkty gdzieś się ustawia. Za punkciki też coś możemy mieć, ale to jak zamknę. Najpierw zamknę i wtedy sobie poszukam. No, ewentualnie sobie wejdę tutaj ustawienia. Ustawienia gry nie. Menu główne nie, dobra. No nic, na razie nie będę tak patrzeć. No bo pewnie jakimś kliknięciem, tylko którym? Tym nie. Alt nie. Ty spierdziela mi, spierdziela mi. Ja pierdzielę, a szybka. No. Kija nie mam. Kija nie mam. Kija nie mam. Kija nie mam. Dobra, zamykam. Zamykam. Nie mam kija. Muszę sobie kupić kij. No, wkurzają mnie oni, bo oni właśnie te... Och. Ale zatrzymałam się. No. Już myślałam, że wiecie, wlepi mi mandat. Okej, co masz? Nic tu nie masz. Nie stać mnie. <laughs> A tędy chyba szybciej, nie? A tu co? Aha, bo tutaj ten. Nic, nic, nic. Ile mamy hajsu? Mamy tylko 300 dolców. Masakra. Masakra. Świetne miejsce. O, proszę bardzo. Jednak komuś tam się podoba. Okej, rozpoczniemy sobie skanowanie. No i myślę, że takim akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Łapeczki w górę, komentujcie, dajcie jakieś super porady tutaj, co dalej, jak działać. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!